10 września ulicami Dąbrowy Białostockiej przejechali kolarze biorący udział w czwartej edycji ORLEN Wyścig Narodów. Jest to rywalizacja kolarska, która w krótkim czasie zyskała dużą popularność i stała się ważnym punktem kolarskiego kalendarza wielu reprezentacji. ORLEN Wyścig Narodów jest bowiem jednym z niewielu wyścigów, w których kolarze rywalizują w barwach narodowych. W ciągu 2 dni mieli do pokonania trasę Supraśl-Białystok oraz Białystok-Augustów. Ten ostatni odcinek charakteryzują trzy podobne do siebie podjazdy oraz spora ilość prostych odcinków prowadzonych przez malownicze tereny. W zmaganiach wzięło udział 25 drużyn z różnych państw. ORLEN Wyścig Narodów to impreza należąca do prestiżowego cyklu UCI Nations Cup U23. Startują w niej najbardziej utalentowani młodzi kolarze z całego świata.